Witajcie w ten piękny poranek, jest godzina pół do 12. Właśnie zmierzam w stronę stajni. No, ale mamy przepiękną pogodę. Nie wiem, czy je zaraz na trawę nie wypuszczę. Chyba to zrobię, czyli wypuszczę je na trawę. Zaraz się spytam, czy czasem nie były już na trawie, bo nie wiem. No, także włazimy do stajni. Otwieramy na szeroko, a tu od razu niosę półkę. O, proszę. To jest z tego Efaksa na buty. Na przykład można to używać na buty. I wam wstawię teraz zdjęcie, jak ładnie umyłam sobie buty. To ma powodować, żeby brud się chyba nie przyczepiał. Nie wiem, jak to nazwać. Z tego, co pamiętam, nie? Czy tutaj coś? Na chwilę. Dobra, zapytałam się Walu o telefon Daisy. Tutaj, o, dobra. Zapytałam mamę i nie były na trawę, także mogę je na spokojnie wypuścić. Także ustawię, wam pokażę, jak to wygląda trochę. I tak, najpierw sobie ogrodzimy ten pastuch, później ten, a później dopiero tamten. Zobaczcie, ogrodzone. Ładnie. Tu mamy ogrodzony jako jeden pastuch, żeby, wiecie, jak otworzyła, to żeby ładnie weszły na padok swój. A tu tylko odwiążę i będą miały uwolnione. A dodatkowo, czekajcie, tutaj zrobimy jeszcze tak. No bo nie, dobra, niech będzie tak. A tam po prostu zrobiliśmy im kawałek dalej, że mają gitówę. No, zobaczcie, jak dużo mają trawki. I sobie teraz tak będą siedzieć 15 minut. A jest godzina 11:39, czyli do 50. Na 50 sobie posiedzą. Bo już minęło dobre 5 minut, także... No, a my się zajmiemy czymś innym. Będę miała na nie oko tak co chwilę, więc będę zerkać tutaj. O. Zobaczcie, jakie w ogóle ładnie to wygląda. Pięknie to wygląda z daleka. No, a co chciałam dzisiaj ogarnąć? Trochę chciałam ogarnąć może torby. Wiecie, bo po zimie wszystkie szczotki bym chciała wyczyścić, dać je do wody. Żeby, Boże, osy latają. O, to są z wczorajszego odcinka, jednak go nie wstawię. No nie do końca wyszedł tak, jak chciałam, za bardzo się pogubiłam. I wyszedł jakiś taki, no nie wiem. No, także nie dalej. Boże, co z tym jest? O, tam włożę. Dobra. Także weźmiemy sobie tylko tu, żebym ja je po prostu widziała.
O, teraz je widzę, żeby czasem mi drzewek tutaj nie jadły. Mam idealny widok na nie. I wysypujemy. Tu sobie przyniosę jakieś wiadro z wodą po prostu. I tyle. O, czepuję najpierw torbę. Niedawno były w sumie wyczepane, ale żeby tak wsadzić je do wody, to chyba nie. Zobaczcie, jakie one są brudne. Zaraz, bo tu mam jeszcze drugą torbę. Jeszcze są niektóre szczotki w szafie. Także zobaczymy, tu jest więcej rzeczy. O, tu już jest resztka, czuję. Ale dobra. Uhuhu, ile tu z tego leci. Chciałam jeszcze dzisiaj trochę nagrać takiego sprzątania. Właśnie torb. I słuchajcie, pokazania wam sprzętu. Siodła i te tam, wiecie, takie pierdoły, artykuły. Więc wam później przedstawię. Włożę, żeby nie było na słońcu. Położę tutaj na razie. Już nie poukładamy. Nożyczki, smaczek jakiś. Pędzelek, to wszystko tutaj położymy. A tym się zaraz zajmiemy. Tylko to nie wszystkie są szczotki. Czy tam do góry nie ma? Chyba nie ma. Dobra, co my tu mamy? Boże, ptak. Jak się straszyłam. Jakieś szczotki na pewno tutaj mamy jeszcze. No, mamy. Takie. Taką szczotkę. I w sumie tą weźmiemy. Ona też jest po zimie. Zgrzebła nie wyciągam, bo po co? Także bierzemy jeszcze te 4 szczotki. Plus te dwie od tego wszystkiego całego smaru. Okropieństwo normalnie. I tu gdzieś była jeszcze, o proszę. Jeszcze jedna szczotka. Że ją ładnie oczyścimy. Patrzcie, to jest w ogóle. Ty, dobra. I to bym chciała wyrzucić. Te wszystkie 3 patyki zostawiam, ponieważ one są do czyszczenia wanny. To nie wiem, co to jest, to też zostawiam. To tylko wyrzucę. To już jest puste opakowanie, nie wiem, po co to. Kolejna kopystka, zobaczcie. A my szukamy dopiero kopystek, masakra. Te rękawiczki zostawię do tego smaru. Tego, o tutaj. Bo strasznie się barwi, wszystkie rękawiczki są. Te pudełko zostawię. Po prostu obetnę to nożyczkami.
I włożę w to opakowanie to, żeby to się po prostu nie wylewało tu, bo szkoda szafy, półki. Bo prania gryzą drzewa, to jest ważne. Także poczekajcie. Ucięłam i wygląda w ten sposób, a te papierki wszystkie pozbieram. I nie wiem, gdzie na razie dam. Nie mam pojęcia. Także na razie może tu. To wkładamy. To coś zostawimy, bo ja nie wiem, co to jest. I teraz jakoś chusteczką. Może, o matko, widzicie to? To też wyrzucę. A wezmę tą po prostu rękawicą. Nie, no tym się nie da. Wezmę tą rękawicą, bo to się przyklei w miarę. O, szup. I wkładamy to tu. Widzicie? Okropne. Nawet nie wiecie, jak to śmierdzi, paskudstwo. Także włożymy to do szafy teraz. Sobie będzie tutaj siedziało tak. I się nie będzie wylewało nic. A wiecie co? Najpierw tak może. Bo nie włożę inaczej. Siup. Czekajcie, to może obrócę. I to wygląda w ten sposób. No, nie za dużo zobaczycie. Ale dobra, tego patyka jednak zostawię, ten nie. Także te patyki są właśnie na mycie wanny. A tego patyka wezmę do wyrzucenia, to też spuszczę jakieś opakowanie niepotrzebne. Ta szczota miała służyć do kopyt, jednak jest trochę za twarda, żeby nią czyścić, ale wiecie, fajnie tak, wiecie, szorować, także zostawimy tutaj. I tyle. To wiaderko zostawimy tutaj. I chyba to tyle by było z mycia, no bo tam jestem pewna, że nic nie ma do mycia. Rzeczki, żeby nikt się nie nakuł. Wiecie co, jednak wracam. Zaraz pójdę po to wiadro, ale się okazało, że jest już 11:50, równiutko. Także jednak wracam, będę je zamykała już. No wiecie, nie można robić tego od razu z dnia na dzień, bo no po prostu więcej czasu. Wczoraj były też na 15 minut, chociaż miały być na 10, ale mi się niestety przeciągnęło. Także były najdłużej. No. Stopniowo, ładnie, pomału. Dobra, najpierw to trzeba odwiązać. To tutaj zostawię. A tutaj otworzymy. Siup. I to przejdzie sobie ładnie. Pyk. Tutaj.
To też damy tutaj. I pójdę po wacik, bo tak je nie zagonię. I zobaczcie. Ładnie dziewczyny poszły się teraz napić po trawce, a ja idę po to szybko wiadro. Będziemy szorować, myć te wszystkie szczotki. No. Okej, zobaczcie, co przygotowałam. Mamy wodę z pianą, wodę z płynem, z szamponem, no. Dobra. I po prostu włożymy je. <laughs> To fajnie wygląda. Zobaczcie, jak dużo jest tej piany. Te miękkie szczotki włożymy na samym końcu, wydaje mi się. A na razie włożymy te takie o właśnie. Niech się dobrze zamoczą. Czekajcie, to może odczepię. Jest strasznie dużo kłaków. Będę miała teraz całe ręce od kłaków. Czy zmienię rękę? Może będzie lepiej. Dobra. Wkładamy dobrze. Następna. Teraz kopystki. No. O kurde, mam 5 kopystek. Jak to wygląda? Dobra, nie wiem, czy ja tyle włożę tych szczotek. Tu już się ledwo mieszczą. Także te po prostu pójdą na drugą turę, że tak powiem. O matko, zobaczcie. Muszę to zaraz umyć sobie gdzieś tam ręce. A tu mamy. Dobra. Tu się wąż zaczyna, dobrze, zaraz sobie wezmę. Słup przytrzymam sobie nogami. Jakoś trzeba sobie radzić. I wyłączam. I tyle z tego. Dobra, no i czekamy, aż one sobie trochę tam pobędą w tej wodzie. Później je oczepię o płot i po prostu włożymy nowe i te będą wysychać. I tak cały proces będzie przebiegał. A to ja się może teraz zajmę w tym czasie, gdy to się robi. Zacznijmy najpierw od sprzętu, a później po prostu od produktu, bo też je zamoczę, żeby one są trochę zakurzone od całego syfu. Także no, zacznijmy może od kantaru, bo tego jest w sumie chyba najwięcej.
Czekajcie. Będę trochę tak łazić, ponieważ tu są też rzeczy. No nic z tym nie poradzę. Dobra, no to najpierw kantary. I tak. Najpierw mamy dwa kantary. Takie same dziewczyny mają. Jeden czarny rozmiar full Daisy. I drugi taki sam fioletowy kop dla Marcusi. Dalej mają kolejne, w sumie wszystkie kantary mają takie same. Wszystkie. Także mi się to podoba. Kolejne kantary, które mają takie same. Są takie czerwone z tafelkami granatu. I oba są rozmiar kop, jednak tylko teraz już Marceli pasuje kantar, ponieważ Daisy obciera za uszami oraz no jest jej za mały, ma rozmiar full, także są kolejne kantary i ostatnie też mamy takie same. Jeden rozmiar full, taki szaro-zielony z małym futerkiem. I chyba to jest rozmiar pony. Czekajcie, tu mam. Tak, to jest rozmiar pony. Jednak Marceli już jest za mały, więc no, ale zostawiliśmy. I tak, może zaczniemy najpierw od ogłowia Marcusi. Tu nie ma ogólnie wędzidła, ponieważ jest przyczepiona tu. Zaraz wam pokażę dokładnie. Dlatego tak wygląda ogłowie. No, ładne. Jest do zestawu jeszcze ten skośnik, czy tego, ale my tego nie używamy. Niepotrzebna jest po prostu. Także odłożę. I drugie ogłowie dla Daisy, na przyszłość i dokładnie za rok. No, na rok. Także wędzidła mają dokładnie. Marcela ma trochę mniejsze. Daisy ma grube i większe po prostu. No, także o, takie. Ja odkładam i zaraz wam pokażę najpierw może uwiązy wszystkie, a później sprzęt pod bryczkę. Dobra, to najpierw może uwiązy. Uwiązy mamy 4 i dwa, z czego dwa uwiązy, czyli ten zielony i różowy, miały do siebie komplet uwiązów. No, także mamy szaro-zielony uwiąz i szaro-różowy. Kolejny taki grubszy uwiąz.
Granatowo-biały. Mamy dokładnie taki sam, tylko że czerwono-granatowy. Już wam nie chcę pokazywać. Tylko uwiążę. Dobra, kolejna to jest tylko lonża. Może powiedziałam tylko lonża. Kolejna jest lonża szaro-czarna. Ją dostaliśmy, gdy kupowaliśmy po prostu konia. Także. No matko. Gdy kupowaliśmy konia, także ją dostaliśmy. I nie wiem, gdzie ona była kupiona. A ta lonża była z Yorka. Tu mamy nawet torbę. Zaraz wam pokażę, co tam się znajduje. Tutaj sobie może ułożę tak. Teraz przyszedł czas na sprzęt do bryczki. I to jest, nie wiem jak to nazywać, ogłowie. To się chyba nazywa ogłowie do bryczki. I tu jest właśnie to mędzidło Martusi. Małe. Ćwiczymy z nią. Na razie nie jeździ ani nic. Nie jest za bardzo jej to dobre. Także czekamy. Jeszcze no i cały ten sprzęt, już wam tego nie będę pokazywać, bo po prostu tego nie udźwignę, nie pokażę wam, to jest za duża. Taką możecie zobaczyć. I jeszcze wam to pokażę i zaraz będę wyjmować szczotki. Także na idealny czas. Dobra, najpierw ja nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, na co to jest, ale myśmy to kupili dla Marceli. Na muchy w lato. To jest rozmiar i wiecie, no to tak, żeby ją odganiały, bo strasznie. Ona się po prostu chowa nawet za Daisy, za ogonem, żeby ją te muchy nie gryzły. No. Ale okazuje się, że Marcela sobie sama to zdejmuje i ona tego nie chce nosić. Także zobaczymy, jak będzie z Daisy. Może Daisy to będzie korzystała. I tak grzechowem. I gąbka my używamy do upolerowania. Jednak ona jest do mycia koni. Mogłabym ją w sumie umyć ją. Tak, umyjemy ją. Dobra, no i zamykam. I odkładam i wam pokażę ostatnią rzecz, czyli baciki, a po prostu pod koniec jazdy albo po prostu wstawię wam zdjęcia z siodłem. Dobra, mamy bacik do jazdy, czy tam pracy ziemi, do lonżowania. I fajne jest to w nim, że można go odkręcić i będzie można nawet pracować nim z ziemi. Jednak po czasie już się nie odkręca, po prostu Nie wiem. Tak zasypił się chyba, że się po prostu nie trzymuje. Dobra. Wzięłam sobie aby włosy na to specjalne zadanie, że tak powiem. I co, będę je wymywać, ale zobaczcie, jakie czyste się stały. Oczywiście wypłuczemy je wodą, ale na razie nie. No bo jeszcze są te szczotki. Tą rękawicę po prostu na samym końcu. Także na razie wyjmę, zobaczę. Dobra, jak już poustawiałam te szczotki. Szybko idę, bo jest obiad. Że włączyłam wodę. Tutaj opłuczemy aby tą pianę, żeby nie miały piany. A tak to są na maksa wyczyszczone. Zaraz wam pokażę, jak ja jestem dumna z Magic Brushu, jak je wymyłam porządnie. No zobaczcie, ile to jest piany w tym Magic Brushu. Wszystko trzeba wypłukać. Ja dokładnie te szczotki tak zostawię, jak są. Nie będę po prostu ruszała. Dobra, wszystko jest wymyte. Jeszcze wiadro wypłuczemy. Dobra, jest ok. I szybko wyłączamy. Siup. Dobra, teraz sobie może tutaj dam bardziej. I tak oby. Wodę muszę. I zobaczcie, jakie czyste są Magic Brushe. Porządnie je wyszorowałam. Zobaczcie, jak płot wygląda. I dobra. I tak zatem właśnie skończyliśmy. Szczotki tak ustawię w tą stronę, żeby schły. Dobra. Tyle szczotek było.
No i dobra, dogrywam końcóweczkę, bo coś się stało z mikrofonem. Mam nadzieję, że wam się taki film podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, nie zapominając o dzwoneczku. I co, do następnego odcinka. Pa, pa!
Dogrywam końcówkę, bo coś się zepsuło z mikrofonem. Także mam nadzieję, że wam się taki luźny odcineczek ze sprzątania podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!